O najnowszej monografii Włostowic rozmawiano podczas poniedziałkowego spotkania autorskiego na pierwszym tego typu wydarzeniu zorganizowanym w nowym, niedawno otwartym budynku Mediateki. Włostowice wokół świątyni to wydany przed kilkoma miesiącami album zawierający historię oraz opatrzony zdjęciami. Mimo krytycznych uwag historyków co do publikacji, na spotkaniu pojawiło się kilkadziesiąt osób zainteresowanych tym tematem. Podczas spotkania oprócz opowieści na temat jej powstania wyświetlono także film oraz prezentację zdjęciową. Autorzy opracowania umożliwili również osobom zainteresowanym zakup książki.
Wydawnictwo przybliża historię świątyni włostowickiej oraz jednej z najstarszych nekropolii w Polsce. Opisuje znaczenie Włostowic w czasach książąt czartoryskich oraz zmiany społeczne najstarszej dzielnicy dzisiejszych Puław na przestrzeni wieków. Album powstał w oparciu o materiały pochodzące ze zbiorów parafii, wielu instytucji działających na terenie miasta oraz o zasoby bibliotek i archiwów.
To jest też takie wyjątkowe wydarzenie związane z wczorajszym świętem, bo my jesteśmy jakoś tam twórcami, autorami, ale bohaterem nie jest ani Darek, ani ja, tylko bohaterem jest książka. Książka, która myślę, że Włostowicom się należała. To jest najstarsza część Puław i to jest ta część naszego miasta, wcześniej niezależna miejscowość, z której Puławy wyrosły i wiele rzeczy się wokół tych Włostowic działo, a trochę te Włostowice są niedoceniane. Ta książka jest też o tyle cenna, że ona by nie powstała, gdyby nie inne książki. Mimo że żyjemy w czasach nowoczesnych i nawet biblioteka to już jest mediateka, która pokazuje taką interdyscyplinarność tego świata przekazu, to ja tak naprawdę nie szukałem informacji do tej książki w oparciu o strony internetowe. No, dzisiaj zajrzałem do Wikipedii na przykład, co tam jest napisane na temat Włostowic, ale generalnie w internecie za wielu informacji na temat Włostowic nie znajdziemy.